What's your favorite thing about me?
Smile.
Huh.
I think. Yeah. I mean, it's not just the smile, it's what comes with it. Knowing I made you happy. And
Mm-hmm. It's so cute.
yeah.
<laughs> I'm trying to hold it together.
Spero che un giorno l'amore che ci ha accompagnato diventi casa, la mia famiglia diventi noi.
Gdy ciebie poznałam, nigdy nie pomyślałam, że znajdziemy się dziś w tym miejscu. Siedem lat naszej wspólnej drogi upewniło mnie w tym, że decydując się na dzisiejszy krok, robię to z najwłaściwszą osobą na świecie.
Di noi.
Przyrzekam, że będę cię kochać i szanować. Będę zawsze twoim przyjacielem. Cokolwiek się stanie, możesz na mnie liczyć. Dziś, jutro, za miesiąc, za rok. Obiecuję ci być wiernym oraz że cię nie opuszczę aż do śmierci.
Obiecuję ci, że będę twoim najlepszym przyjacielem, będę twoim oparciem, tak jak ty zawsze jesteś moim. Świat może się kończyć, a ja wiem, że mając siebie, mamy wszystko. Dzięki tobie żyję i najlepiej wiesz, co mam na myśli. Kocham cię i obiecuję, że będę pielęgnować to uczucie do końca świata i jeden dzień dłużej.
Fajnie, że wpadliście. Wasze zdrowie do dna.
Già morto per la libertà.